Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem, dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, na dzisiaj jest, biskup przysłał do nas list. Ale ponieważ jesteśmy w sytuacji pandemicznej, za długo nie możemy siedzieć, a po drugie mamy chrzty i to by nam bardzo wydłużyło. Pozwólcie, że ten list ja wam dedykuję, żebyście, wykorzystam go w kazaniu, a zachęcam was do tego, żebyście przeczytali to, co biskup ma do nas, przede wszystkim przyjęli jego błogosławieństwo i przeczytali sobie jego list. Dzisiaj liturgia słowa wprowadza nas w ciekawą historię. Król, i to jest takie pytanie adwentowe, które mi się wydaje, że warto sobie postawić. Kacper, jakby się trochę obniżył, to bym był wdzięczny, bo mnie oślepia. Nie dość, że to, jeszcze to.
Pytanie adwentowe. A ono jest o tyle ciekawe, o, dziękuję. O tyle jest ciekawe, że pyta się, Bóg stawia nam takie pytanie. Czy jesteś gotowy na zmianę? Czy ty jesteś gotowy na zmianę? Zobaczcie na Dawida. Dawid jest u szczytu potęgi, jest królem, zdobył Jerozolimę, wybudował sobie pałac, ekonomicznie ustawił całe królestwo, podbił ościenne narody, płacą mu daninę. Wszyscy mówią, ten cieszy się błogosławieństwem Pana. No i Dawid, jak już się ustawił, to mówi, czas na Boga. Jak się ustawił, czas na Boga. I gdzieś poruszony został takim wezwaniem, aby Bogu zbudować świątynię. Trochę jak pan Wołodyjowski, który, jak ktoś czytał właśnie książkę pod tytułem Pana Wołodyjowskiego, obiecał, że jak Basi się nic nie stanie, to on wybuduje kościółek. To jest właśnie to. Ksiądz profesor Czaja mówi, że nie chodziło wcale o taką świątynię, do której wszyscy mieliby dostęp, tylko o świątynię, do której on by miał dostęp. On by miał bezpośredni wgląd, ponieważ najprawdopodobniej byłaby to kaplica, do której przylegałyby apartamenty króla, który by wchodził w tą przestrzeń, gdzie jest Bóg, wtedy, kiedy chce. Czyli chciałby się postawić ponad pewnym zwyczajem, który był wtedy. Coś takiego w chrześcijaństwie zrobił król Ludwik, święty Ludwik X. Bo kiedy gdzieś znaleziono relikwie Korony Świętej, jeżeli ktoś był w Paryżu, w Sainte-Chapelle, jedna z piękniejszych kaplic, wybudowana tak naprawdę na witrażach, to tam jest taka galeria i ta galeria była przeznaczona na koronę cierniową. A naprzeciwko była loża, gdzie król Ludwik sobie przychodził i to była jego prywatna adoracja męki pańskiej. Tam niewiele osób miało wstęp. Jest możliwe, że właśnie taki zamysł Dawida był. Bóg jest dla mnie, przywłaszczam sobie Boga. Słyszymy tutaj, że Bóg mówi: Dawidzie, Dawidzie, nie zbudujesz mi takiej świątyni. Nie będę tylko dla ciebie, nie będę twoją własnością. Nie będę ciebie szczególnie po twojemu gloryfikował, wspierał kosztem innych ludzi. A ponieważ tego nie rozumiesz. I tak jak rozważaliśmy na rekolekcjach, twoja wiara nie zawsze pokrywa się z twoją moralnością, z czynami, wyborami.
to tę świątynię zbuduje ktoś inny. I oczywiście można myśleć, to biskup nam o tym pisze, pięknie on to napisał w tym liście, mówi, że Dawid chciał wybudować Bogu dom, a Bóg wybudował jemu przepiękny dom, dynastię, czyli wspólnotę międzypokoleniową. Jak czytamy Pismo Święte, to proszę zobaczyć, ile w tym liście, w tym Piśmie Świętym jest sytuacji, kiedy potomkowie Dawida burzą jeden dom swoimi grzechami, profanują tą świątynię, wnoszą w nią pełno niesprawiedliwości i brudu, a Bóg jest wierny sobie, bo obiecuje Dawidowi, że zbuduje mu przyszłość jego pokoleniom, jego rodzinie i że ukoronowaniem tej przysięgi, ukoronowaniem zamysłu Bożego będzie to, że z pastucha, jakim był Dawid, Bóg wyprowadzi szczególną osobę, do której będzie mówił mój synu, a on będzie mówił do mnie mój ojcze. Z pastucha, na którego nikt nie zwrócił uwagi, bo jeżeli ktoś sobie sięgnie do pierwszej księgi Samuela i zobaczy, jak Dawid był wybierany, to przed nim było 6 braci, o których myślał Samuel, a na Dawida nikt nie zwracał uwagi. Natomiast Bóg mówi, właśnie wybrałem ciebie z pastwiska, jak dzisiaj usłyszeliśmy, i uczynię to, że krew z twojej krwi, kość twojej kości, tak nawiązanie jest do stworzenia, do tej ciągłości. Bóg jest wierny. Mówi, On będzie tym, który zasiądzie na tronie, a jego panowaniu nie będzie końca. Mówię o zmianie, bo to jest pytanie. Czy Dawid, słysząc te słowa, był w stanie zmienić swoje myślenie, patrzenie, wartościowanie? Tak, musiał zaakceptować. Dawid nie był Jakubem, który z Panem Bogiem się mocował, bo miał taki przywilej. Dawid zrozumiał, że w tej sytuacji nie może mocować się z Bogiem, dlatego, że jest naznaczony słabością, grzechem. Ale wiedział, że może coś dobrego zrobić. Może ze względu na obietnicę, która miała się dokonać, przygotować dla swojego syna materiały, aby on mógł zbudować świątynię, ale nie jako kaplicę przylegającą do Pałacu Królewskiego, tylko świątynię, która będzie przybytkiem chwały Bożej. Moi drodzy, dzisiaj będziemy świadkami bardzo ważnego wydarzenia, jakim jest chrzest. I znowuż, zobaczcie, można ochrzcić dziecko dla siebie, dla zwyczaju, można ochrzcić dziecko na wszelki wypadek. Ja ciągle pamiętam moją ciocię, która mi powiedziała, że ona chrzciła swoją wnuczkę na wszelki wypadek. I z tego na wszelki wypadek nic nie wyszło, bo dziewczynę błogosławiłem związek, ona jako niewierząca, a wierzący był jej partner. Takie są chrzty na wszelki wypadek, takie są skutki.
Przywłaszczenie Boga przynosi takie właśnie owoce. A otwarcie się na Boga. Zgoda na to, że Bóg będzie nam mówił, co powinniśmy czynić. Będzie nam naznaczał drogę, będzie nam wyznaczał cele. Bóg, który, to na rekolekcjach rozważaliśmy, że Bóg jest właścicielem ziemi, właścicielem świata, który stworzył dla nas, a my jesteśmy mieszkańcami, przechodniami. My próbujemy nauczyć się czytać, co Pan Bóg do każdego z nas mówi. I w tym chrzcie, proszę zobaczyć, dostajecie za darmo, wasze dzieci dostają, Łucja i Jasiu dostają dar, dostają miłość Boga. Ale nie dostają jej po to, żeby mogli mówić, że wszystko, że co? Że Bóg będzie czynił to, co oni chcą. Nie. Dostają ten dar po to, aby być świadkami Jego miłości. Czy oni będą świadkami tej miłości, to zależy od was, jako rodziców. Czy przywłaszczą sobie Boga i nic z tego nie będzie, czy też zgodzą się na to, aby Pan Bóg odkrywał przed nimi historię powołania, historię świętości, historię wychodzenia z grzechu, historię budowania Kościoła, historię budowania relacji w imię Jezusa z innymi ludźmi. One będą budować te dzieci tak, jak wy je nauczycie. I dzisiaj będziecie tutaj przed wspólnotą wyznawać wiarę. I teraz znowuż, wspominając swój własny chrzest, zobaczcie. To, że wy jesteście ochrzczeni, że ja jestem ochrzczony, to jest dar naszych rodziców. Dzisiaj potwierdzamy, że rodzice dokonali właściwego wyboru i ta droga Jezusa Chrystusa jest dla nas ważna. Zachęcam was do tego, żebyście umieli tak spojrzeć. W tym liście, który biskup do nas przysłał, on przytacza pewną historię, która się dopiero dokona w naszej diecezji. Bo to jest też mowa o zmianie. My jesteśmy przyzwyczajeni do Kościoła. Mówiliśmy to rok temu w czasie modlitw o powołania kapłańskie, kiedy mówiłem, że będziemy się modlić o powołania i młodzi chłopcy odważą się usłyszeć głos Boży, albo będziemy importować księży z Afryki czy z Ameryki Południowej, albo z Indii, bo tam jest wysyp powołań. Ale okazuje się, że Pan Bóg dla tego kościoła skostniałego w naszej diecezji, gdzie jest klęska powołań, bo jak ciągle mówię, jest tylko chyba 5 osób na pierwszym roku, w całym seminarium jest 17 osób, pokazał inną drogę. Bo jeżeli nie stać nas na to, żeby być wielkodusznym wobec Pana Boga, to Bóg mówi, powołuje diakona. I w naszej diecezji będzie wyświęcony człowiek, który jest żonaty i będzie pełni posługę diakona. I może być tak, że w wielu, jeżeli nie będzie kapłanów, jeżeli nie będzie otwartości na Boga, jeżeli w tym świecie, w którym żyjemy, który jest nastawiony na przyjemność, na przywłaszczanie sobie wielu rzeczy, jeżeli nie będzie zgody młodych ludzi, to się okaże, że w niewielu może być tak jak w Niemczech, Francji, że jest jeden ksiądz na 5, 6, 8 kościołów, a na czele stoi diakon, który nie może mszy odprawić, ale może chrzcić, może pogrzeby prowadzić, śluby błogosławić, gromadzić ludzi na liturgii słowa, ale nie będzie mógł odprawić Eucharystii, która jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego. Myślę, że trzeba się cieszyć, że nasz brat, pan Adam Runiewicz w Słubicach zgodził się służyć w kościele jako diakon. Ale z drugiej strony warto też może odkryć jako wezwanie Boga, który krzyczy, że powołuje ludzi do kapłaństwa, że powołuje ludzi do wielkoduszności. Bo to nie jest tak, że Pan Bóg nie powołuje. Pytanie brzmi, na ile ja chcę słuchać Pana Boga. I to jest też zmiana. Zmiana naszego patrzenia, zmiana naszego wartościowania. Zachęcam do takiego spojrzenia. Amen.